Wczoraj miał miejsce live. Zanim się on zaczął, Elka dała o sobie znać za pomocą krótkiego wpisu, oczywiście o największym sabotażyście jej live'ów, Marku, jej kochanku. Sabotażysta moich live'ów i działacz ma rzecz odebrania mi dziecka. Piątek 12 sierpnia 2022 roku. Zapraszam na mojego live'a. Mam informację, że YouTube Marek Łangowski chce znowu zniszczyć mojego live'a szachmat. Postanowiłam, że to ja będę mu dokuczać na moich live'ach. On tak lubi chwalić się wszystkim, co dzieje się między nami. Ciekawe, czy pochwali się baniem na moim profilu Facebooka i na moim Discordzie. Opuściłam też jego hejterski serwer na Discordzie. Niech pisze na Messengerze z hejterkami. Mnie i tak nie odpisuje. Zablokowałam go. Niepotrzebny mi ten komunikator w moich relacjach z nim. On albo tam mnie blokuje, tak żeby mnie widziała, albo nie odpisuje, albo robi print screeny tego, co pisze i daje do internetu. Marek nie sprawdził się w naszej komunikacji na Messengerze. Marek zachowuje się jak mój były mąż, gdy urodziłam dziecko. Jego zdaniem dziecko to było usprawiedliwienie każdego jego zachowania. Uważał, że skoro mamy dziecko, może mnie lekceważyć i ja go nie zostawię. Marek też myśli, że po tych wspólnych wakacjach już tak bardzo przywiązałam się do niego, że może mnie teraz jeszcze bardziej krzywdzić niż dawniej. Nie i. Teraz chcę przestać być krzywdzona. Za wakacje. Za urodzenie dziecka. A ponieważ oni nie potrafili być wdzięczni, odeszłam. Odchodzę. Dzisiaj kupiłam bilet na pociąg z Władysławowa do Krakowa. Wracam 23 sierpnia 2022 roku, we wtorek o godzinie 22:21. W Krakowie obudzę się następnego dnia, 24 sierpnia w środę o godzinie 8:55. Jeśli ktoś z moich widzów chce się ze mną zobaczyć, macie na to jeszcze 2 tygodnie. A potem przyjedźcie do Krakowa. W ciągu roku planuję kilka wycieczek po Polsce, więc możemy się też zobaczyć w innych miastach w Polsce. Marek współpracuje z sądem rodzinnym i MOPS, żeby odebrano mi moją córkę, bo jej nie lubi i mu przeszkadza. Czy tylko żebym nie miała tak łatwo w życiu, i ona, bo on nie miał łatwo. Chodzi o youtubera Marka Łangowskiego. Dziękuję za udział w moim wczorajszym live. Mężczyźni przychodzą i odchodzą, a widzowie zostają. Dziękuję. Kocham was. Faceci to świnie. Zwłaszcza youtuberzy MS, C, P, C, H, L, a na samym live'ie Elka wykonała bardzo ciekawy telefon.
Ale muszę wam powiedzieć jeszcze inną historię, że jak mieszkałam z Markiem, łangowskim youtuberem, tutaj we Władysławowie, to w pokoju obok mieszkał pewien mężczyzna z córeczką i Marysia bardzo polubiła tą córeczkę i on też jest z Warszawy. I też on mi się bardzo spodobał. Miał telewizję Netflix, bardzo dużo z nim rozmawiałam, chodziłam do niego do pokoju, jak Marka nie było, gadaliśmy, bo mieliśmy tam problemy w pensjonacie.
Sąsiad z pensjonatu obok wpłacił 30 zł.
I też jestem z nim w kontakcie i się umówiliśmy.
Elu, dziękuję, że o mnie mówisz, ale nie zdradzaj zbyt dużo. Dziękuję za miło spędzony wieczór. Mam nadzieję, że jutro też będziemy oglądać razem zachód słońca. Buziaki, fajnie było cię poznać.
No dziękuję, ale nie, wiesz co, proszę cię, nie wysyłaj mi <laughs> tych wiadomości, bo wiesz. Czekajcie, zadzwonię do niego. <laughs> Halo? No cześć, to ty mi wysłałeś tego donate'a przed chwilą? <laughs> A oglądasz mnie? Nie, no weź nie żartuj. Oglądasz mnie, tak? Słuchaj, to nie oglądaj, proszę cię. Obiecałeś, że nie będziesz oglądał. Po co wydajesz pieniądze? Dziękuję, dziękuję bardzo. To nie oglądaj, proszę cię, pooglądaj sobie telewizję. Obiecałeś, że nie będziesz oglądał. A dziewczynki śpią już? Mm. I twój synek też, tak? Aha, dobra. Pilnujesz ich? Aha, no to dobrze. No to wiesz co, to jestem bardzo wdzięczna, bo słuchaj, ja sobie godzinkę, dwie polajwuję. Myślę, że może nawet dwie, dobra? To czuwaj nad dzieciakami. Ja tam przyjdę za chwileczkę, popatrzę, co robicie, dobra? To dziękuję bardzo, jestem bardzo wdzięczna. Ale proszę cię, nie oglądaj live'a, dobra? <laughs> I nie wysyłaj mi donate'ów, no. No to pa. Ja ciebie też. Pa.
Sama se donaty wysyla wpłacił 5 złotych, Ela, ale wpłacanie sobie samej donate'ów to cringe. Robisz to fatalnie i tylko się pogrążasz. Jak rozmawiasz z kimś, to zadbaj o wyłączenie ekranu, bo to się wyłącza w normalnej rozmowie samo. Nie kłamij, nie ośmieszaj się mitomanko.
<clears throat> No nie, bo o. Ja mam mocno ustawiony wyświetlacz, także.
Po live'ie. Zaraz zrobię sobie kawy, trochę się zorganizuję i za 10 minut wrócę tutaj na chata, z kawą i drożdżówką to porozmawiamy. Mam w sobie dużo pozytywnej adrenaliny po wczorajszym live. Dziękuję za wsparcie. Skopiuję pliki filmowe i fotograficzne z aparatu i z kamery i przed godziną 15 będzie na moim kanale YouTube kolejny film. A wieczorem kolejny. Następny live już za 6 dni, czyli w piątek 19 sierpnia, emotikon uśmiech. Zapraszam. Czas rozpoczęcia jak zwykle późnym wieczorem, po godzinie 22. Podtrzymując tradycję punktualności, Elka przyszła na czata punktualnie po 10 minutach trwających ponad 3 godziny. Niedługo jadę nie swoim samochodem kilkadziesiąt kilometrów na zachód wybrzeża z gołębiami pocztowymi puścić je do lotu. Muszę pomóc koledze, u którego mieszkam, w jego domu, pensjonacie. Płacę mu za noclegi, ale przyjaźnimy się od wieku lat. Będę prowadzić. W jedną stronę jadę z nim. Wracam sama.
Boję się. Ma duży, drogi samochód. Czy się nie rozbije? Będzie jednak okazja do nagrań moich filmów i żeby się pokręcić po okolicy, sama. Biorę córkę. Nie mogę się skupić, bo od rana chodzi muzyka na full, hip-hop, rap, pop, tak jak wczoraj i mój przyjaciel imprezuje z dwoma kolegami. Rano oglądali mojego live'a. Teraz muszę im smażyć naleśniki. Mam w domu trzech przystojnych, młodych mężczyzn, którzy uważają mnie za gwiazdę. Na plażę znowu dotrę po południu. Co dalej ze mną i z youtuberem Markiem Łangowskim? Nie wiem. Pokłóciliśmy się. O co? Bez konkretnego powodu. Jak zwykle kłócimy się przez manipulacje internetowych hejterów. O to, że Marek utrudnia mi prowadzenie moich internetowych live'ów, jest zazdrosny o moją internetową karierę, jest zazdrosny o moje sukcesy, wygodny tryb życia, moje zarobki i o moich znajomych. Marek uważa, że przeniosłam się po jego wyjeździe z Władysławowa do mojego wieloletniego przyjaciela we Władysławowie i z nim sypiam. To prawda, że ten kolega pomógł mi tego lata, jak zawsze w organizacji noclegu we Władysławowie, ale nie jest moim kochankiem. Był nim tylko jednego lata, kilka lat temu. Mieszkam w jego domu pensjonacie i płacę mu za nocleg z dużą zniżką. Ja mu się nadal podobam i mnie podrywa, dlatego chętnie mi pomaga. Marek niepotrzebnie jest o mnie zazdrosny. Odkąd go poznałam, byłam tylko z nim. On w to nie wierzy. Hejtercy nie pozwolą mi być z Markiem. Przykro mi to pisać, ale Marek jest marionetką w rękach moich hejterów, mojej konkurencji zawodowej i osób o lewicowych poglądach politycznych, których drażni mój nacjonalizm. Wiele osób denerwują też moje możliwości, dokonania, talenty, sposób bycia i to, że mam pasję i chce mi się żyć. W dzisiejszych czasach niektórych ludzi denerwuje nawet to, że nie masz depresji. Ilu mam widzów, czytelników i internetowych obserwatorów? Moi hejtercy to ponad 10 tysięcy osób. Rozpoznaje mnie około 500 tysięcy osób, pół miliona ludzi. Moich fanów i osób, które mnie lubią, jest 20 tysięcy. Widziałam na serwerze Discorda Marka, Marek Łangowski, że Marek znowu daje sobą manipulować hejterom i wyśmiewa mnie za moimi plecami, tak było zawsze, tak było nawet gdy był u mnie ostatnio we Władysławowie. To bardzo smutne. Opuściłam więc jego serwer Discorda. Jest mi bardzo przykro. Marek wklejał tydzień temu na swoim serwerze Discorda screeny połączeń pociągów z Władysławowa do Czerska, radząc się hejterek, kiedy najlepiej ode mnie wyjechać, skrócić nasze wakacje pomimo, że mieliśmy zapłacony nocleg do 7 sierpnia, żeby doprowadzić mnie tym do przygnębienia i publicznie poniżyć. Tak samo zachowywał się tydzień przed wakacjami. I teraz tydzień po wakacjach. Nie odzywa się do mnie. Bez większego powodu. Hejtercy znowu piorą mu mózg. On nigdy nie przestanie popisywać się i dowartościowywać kontaktami z hejterami i publicznie mnie lekceważyć, dokuczać, a nawet okazywać mi arogancję tylko po to, żeby zyskać u hejterów punkty. Dowartościowuje się w ten sposób.
Zmniejsza swoje kompleksy, czuje się lepszy, ważniejszy, tak naprawdę szkodzi tym tylko sam sobie. Jestem inteligentna i od razu widzę i rozumiem każdą jego grę. A setki moich fanów uważa go za hejtera i osobę, która mi celowo szkodzi zamiast mnie wspierać. Marek przesyła mi fałszywe sygnały. Jednego dnia jest miły, bawi się z moim dzieckiem i oferuje mi pomoc. Myślę, że mogę na niego liczyć, ale on chce mnie tylko chwilowo wykorzystać, żebym mu pomagała, wykorzystuje mnie finansowo, fizycznie itp., a przy tym organizuje pułapkę. Robi pułapkę po to, żeby drugiego dnia mnie skrytykować, wyśmiać, poniżyć, nakrzyczeć na mnie, a nawet spektakularnie odejść. Potem nie odzywa się kilka dni. Potem wraca jakby nigdy nic i karuzela przemocy psychicznej z jego strony, fałszywych emocji i zachowań, kręci się dalej. Jest miły kilka dni. A jak w moim życiu zawodowym lub prywatnym dzieje się coś ważnego, ciekawego, fajnego, to budzi się w nim zazdrość i celowo mnie denerwuje, żeby to, do czego dążę, o czym marzę, mi się nie udało. Jak Marek mi dokucza. Nie odzywa się bez powodu, urządza ciche dni, karze mnie milczeniem, flirtuje, a nawet umawia się z innymi kobietami, a jak jesteśmy razem, mieszkamy razem, wychodzi bez uprzedzenia na kilka godzin i nie odbiera telefonu albo nawet pakuje walizkę, trzaska drzwiami i zostawia mnie samą. Blokuje mnie w social media. Potem lub równocześnie otwarcie wukaleja w social media obrażające mnie mimi, aluzje do mojego wieku, pracy i zachowania. Dlaczego Marek robi to wszystko? Moim zdaniem on robi to z zazdrości, kompleksów i boi się hejterów. Marek wstydzi się i boi się moich hejterów, dlatego prawie nigdy nie mówi i nie pisze o mnie publicznie nic miłego ani dobrego, tylko mi szkodzi. Rzadko mnie chwali i zabiega o mnie. Przyzwyczaił się do takiego zachowania, cieszy się, jak sprawia mi przykrość i zaczął to robić nałogowo. Nie warto pisać do Marka na Messengerze, zaglądać na jego profil Facebooka, grupę na Facebooku i pocztę, na jego serwer Discorda ani kanał YouTube, bo raczej nie pisze i nie mówi nic dobrego o mnie i rzadko mi odpisuje. Przestanę więc CH6 korzystać z tego komunikatora w relacjach z nim. Marek publikuje moją prywatną korespondencję do niego na Discordzie i w internecie. Prywatna korespondencja powinna zostać prywatna. Ponieważ Marek publikuje to, co mu piszę prywatnie, robi to, bo jestem znana, ograniczę pisanie do niego, emotikon smutek. To, co będę chciała mu powiedzieć, napiszę publicznie. Ja nie publikuję jego listów. Zdarzyło mi się to kilka razy, ale to były wyjątkowe sytuacje i nie będę już tak robić. Wczoraj był mój live. Marek sterowany przez moich hejterów, przez serwer Discorda Iskariotczycy i inne hejtujące mnie serwery, grupy i portale zawsze dokucza mi przed live ani i w ich trakcie. Muszę być odporna. I muszę w dniu każdego mojego live'a nastawić się na najgorsze. Nawet na wyzwiska i wulgaryzmy od Marka. Oświadczenia o zerwaniu kontaktów ze mną. Flirty. Adorowanie przez niego moich hejterek. Umawianie się przez niego na moim live z jakimiś kobietami, na chacie. Na moim przedostatnim live odbierał telefony od moich hejterek, flirtował z nimi i je pozdrawiał, doprowadził tym do zniszczenia live'a.
Zwróćcie uwagę, że po moich live'ach Marek robi print screeny treści donate'ów, które dostałam i je publikuje. Wiecie, po co on to robi? Liczy, ile pieniędzy dostałam od moich widzów, a potem karze mnie za to milczeniem przez wiele dni. Proponowałam mu, że podzielę się z nim moimi zarobkami z odsłon filmów i robię to. Kupiłam mu komputer i często płaciłam za nasze wspólne wydatki. Marek narzeka, że za dużo wydał przez 2 tygodnie we Władysławowie, dlatego już do mnie nie może przyjechać. Nie wiem, ile on wydał. Wiem, ile sama wydałam. Ile kosztują mnie tegoroczne wakacje nad morzem. Od 18 lipca 12 sierpnia wydałam na siebie i córkę około 9000 zł, 5500 zł pieniądze z moich zleceń i od rodziny, 1500 zł ostatnie live Y, 1200 zł miesięczne odsłony moich filmów na YouTube, 500 zł, czyli 500. Nieraz płaciłam za nasze wspólne obiady i wydatki z Markiem. W tej kwocie 9000 zł nie ma opłat za mój dom w Krakowie, czynsz za mieszkanie, media, ubezpieczenie i składki ZUS na moją firmę, ponad 3000 zł miesiąc. We Władysławowie zostaje jeszcze 10 dni, potrzebuję na ten czas przynajmniej 2000 zł, 200 zł dziennie. W sumie więc te 50 dni nad morzem będzie mnie kosztować około 10 tysięcy złotych. Marek wydał około 2000 złotych za 14 dni i ma chyba do mnie żal, że to za dużo. Pieniądze są po to, żeby je wydawać. Dziękuję moim administratorom za wsparcie na wczorajszym live i w internecie. Wyciszajcie wszystkie sterujące Markiem osoby, wszystkich manipulujących moimi uczuciami. Marek nie chce być moim przyjacielem. Marek zepsuł mi już wiele live'ów przez swoją zazdrość i zawiść. I strach przed hejterami. Nie pozwolę mu zniszczyć moich kolejnych transmisji i pracy. Wczoraj też mi dokuczał. On już raczej nie wystąpi w żadnym moim live ani w filmie. Psuję je. Przez niego na live'ach płaczę. Nie mogę zaprosić go do siebie do Krakowa, bo sfilmował moje mieszkanie, wszystkie pomieszczenia i dał te filmy do internetu. Podobno sprzedaje hejterom moje nagie zdjęcia, w bieliźnie i informacje o mojej pracy i życiu. Podobno podaje hejterom adresy mojego pobytu w czasie naszych podróży. Gdy wyjeżdżał z Władysławowa, sam doprowadził do tego, że musiałam zmienić miejsce zamieszkania. Chciałam chyba, żebym skróciła wakacje. Byłam wtedy pokłócona z moim wieloletnim kolegą z Władysławowa, u którego czasami nocuję. Marek był pewien, że po prostu wrócę do Krakowa. Jest zły, zazdrosny, że zostałam tu sama. Tegoroczne wakacje, rocznica naszej znajomości to chyba było nasze pożegnanie. Marek ma rację. Chyba nie pasujemy do siebie. Jesteśmy z innych światów. Za często się kłócimy. Nie zawsze jest romantycznie. Czułam się czasami przez niego niekochana, niewspierana, nielubiana i zaniedbywana. Nie pytajcie o szczegóły. Prawie codziennie na tych wakacjach w głębi serca byłam smutna. Gdy wyjechał, poczułam ulgę, wolność, a potem żal, samotność i gniew do niego. Co dalej między nami? Nie wiem. Ja nawet nie wiem, co on do mnie czuje i on sam chyba też tego nie wie. Kiedyś zrozumie, co było między nami i będzie żałował, że wszystko zepsuł. Szkoda. Życie trwa dalej. Muszę żyć i pracować. Nieważne czy z nim, czy bez niego. Szkoda. Tęsknię za nim. Brakuje mi go. Kocham go. Ale co z tego, skoro on ciągle wszystko psuje. Ta znajomość mnie niszczy. Zwariuję, jak tego nie zakończę. Dobrze, że sam czasami odchodzi. Może tym razem na zawsze.